Witaj, cześć. Z tego filmu dowiesz się, jak prawidłowo i skutecznie stworzyć mapę życia i biznesu. Jest to propozycja moja autorska w postaci drzewa marzeń. Wykonuję taką mapę i drzewo od kilkunastu lat z moimi klientami, z klientami, z którymi współpracuję indywidualnie, ale również z tymi, którzy przychodzą do Beauty Coach Academy albo po prostu korzystają z moich kursów online. Jeżeli jeszcze nie jesteś moim klientem, możesz dołączyć. W tym filmie pokażę Ci po prostu, jak to należy zrobić. Gdybyś miała ochotę, czy miał ochotę na coś więcej, to zapraszam do kursu Drzewo Marzeń i tam również w szerszej wersji znajdziesz więcej narzędzi, również trening mentalny i poprowadzę Cię krok po kroku. Tutaj omówię tak, żebyś mógł wykonać tą mapę samodzielnie. No i co? Zaczynajmy w takim razie. Dlaczego w ogóle drzewo marzeń? Ponieważ drzewo ogólnie w wielu kulturach jest symboliką harmonii i równowagi. I jest to połączenie, za, począwszy od korzeni, od przeszłości poprzez pień, teraźniejszość, aż do przyszłości, czyli do naszych celów, marzeń, pragnień, jakie mamy, czyli to, co chcemy osiągnąć tak naprawdę w danym czasie, w tym przypadku w czasie roku czasu. Od czego należałoby zacząć? Przygotuj sobie oczywiście albo wycięte jakieś materiały, możesz sobie wyciąć z internetu, możesz sobie wyciąć z gazety, możesz po prostu przygotować sobie jakieś kredki, długopisy kolorowe, narysować, mogą to być symboliki. Ta mapa może być na zwykłej kartce A pięć, może być na A cztery, może być na kartce od flip, flipcharta. Wszystko jest to forma dowolna. Ważne, ważne, żeby na koniec ta mapa zawisnęła w miejscu, gdzie będziesz mógł na nią spoglądać. I zaczniemy od tego, przygotuj sobie coś do pisania i zaczniemy od ćwiczeń i zacznę Ci tłumaczyć po kolei, o co chodzi w tym drzewie marzeń i w tej mapie i dlaczego ta mapa jest tak skuteczna, dlaczego moi klienci osiągają tak duże rezultaty. Więc zaczniemy od takiego ćwiczenia, gdzie wypisz teraz dosłownie, czyli zaczniemy od korzeni i powiem Ci tak, korzenie jest to fundament wartości, to są doświadczenia, to są wszystkie Twoje relacje, które zbudowałeś, to jest Twoja przeszłość właśnie, to jest wszystko to, co zdobyłeś do tej pory. Czyli zaczniemy od tych korzeni, ale zanim jeszcze zaczniemy od tych korzeni, to ja proponuję, żebyś wypisał, co się wydarzyło w poprzednim roku, czyli jakie osiągnąłeś sukcesy i jakie były wyzwania. Czyli co było Twoim sukcesem, jak się wtedy czułeś, i co to wprowadziło w Twoje życie. Natomiast jeżeli chodzi o wyzwania, jakie były to dla Ciebie lekcje, co dzięki temu wykorzystałeś, skorzystałeś i czego jeszcze potrzebujesz na przyszłość. To jeżeli wypiszesz, to przejdziemy właśnie do tych korzeni, czyli do tych fundamentów. Zobacz, te fundamenty to jest wszystko, to są Twoje kompetencje, to są Twoje zasoby, czyli to jest Twoja wiedza, to są, to są środki materialne, to jest wszystko to, co posiadasz. Jeżeli potrafisz pięknie szydełkować, to też to jest zasób. Jeżeli potrafisz pięknie śpiewać, to jest zasób. Jeżeli masz piękną kreatywność, to też jest zasób. Jeżeli posiadasz y, nieruchomości w kamienicy, to jest zasób. Jeżeli posiadasz szybkie auto, to jest zasób. To wszystko, gotówka to jest zasób, to, to są Twoje wartości. Czyli jeżeli Twoją wartością, na przykład tak jak moją, na pierwszym miejscu jest wolność i uczciwość, to też jest zasób. Czyli te wartości, które masz, na przykład ważna jest dla Ciebie rodzina, to też jest zasób. To wszystko jest ważne, ponieważ jest potrzebne w naszej mapie życia. Proponuję, żeby wypisać wszystkie zasoby, które posiadasz i wartości, które posiadasz, żeby przyjrzeć się, jak bardzo wartościowym jesteś człowiekiem, w jakim jesteś tak naprawdę miejscu, co już się wydarzyło, co już masz. Zatrzymamy się na chwilę na pniu. Tutaj pod filmem znajduje się narzędzie, które jest ogólnie dostępne w internecie, ale to narzędzie jest mojego autorstwa. Jest to koło życia, które rozbudowałam na potrzeby tego, żeby spojrzeć na siebie z lotu ptaka, żeby się bardziej zmotywować i sprawdzić, co się wydarzy, jeśli czegoś nie zrobię. Pobierz sobie to narzędzie, wypełnij go, jeżeli czujesz się zmęczony, rozdziel sobie ten proces tworzenia mapy na kilka etapów. Krótko teraz omówię to koło życia. Jak widzisz, masz tam podzielone na kilka elementów. Ja tutaj sobie spoglądam. Ty możesz sobie rozdzielić te elementy tak, jak sobie życzysz. Ja zasugerowałam, zaproponowałam między innymi coś takiego jak zdrowie, uroda, rodzina, bliscy, partner, przyjaciele, praca, biznes, kariera, hobby, sport, aktywność fizyczna, duchowość, rozrywka, przyjemność, podróże, finanse. Tak naprawdę jest to coś, co zbliża nas do równowagi. Ty każdy z tych elementów tego ciasteczka czy tego tortu możesz sobie jeszcze podzielić. Jeżeli ja mam na przykład rodzina, bliscy, partner, przyjaciele, to ja jeszcze mogę to rozdzielić na więcej części, rysując kolejne koło. Jeżeli jeszcze nigdy nie wykonywałeś koła życia, to w osobnym filmie tłumaczę dokładnie, jak wykonać to koło życia. Przejdź do innego filmu i zrób to dokładnie, bo to będzie gwarantowało sukces realizacji mapy życia i biznesu, czyli Twojego drzewa marzeń.
I właśnie tak bardzo płynnie przechodzimy do pnia drzewa, czyli pień to jest teraźniejszość. To, w jakim miejscu jesteś, czyli coś się wydarzyło, mam jakieś zasoby, mam wartości, mam doświadczenia, ale w jakim ja jestem miejscu. Czyli teraz wypisz sobie wszystko to, w jakim miejscu jesteś, w jakiej jesteś sytuacji. Czyli pień to jest taka, taki, można powiedzieć, most między korzeniami a koroną, czyli coś, co było, coś, co jest i za chwilę przejdziemy do przyszłości. Czyli jeszcze skupmy się na chwilę na tym pniu, czyli na teraźniejszości i tym samym przechodzimy płynnie do korony. Czyli to, co byś chciał zmienić, to jest wizualizacja przyszłości. To, w jakim miejscu chcę się znaleźć, to, kim chcę być, to, co chcę osiągnąć. I tutaj należałoby wypisać to, co chcesz osiągnąć, czyli wszystkie Twoje pragnienia, marzenia, potrzeby, które chciałbyś zrealizować w tym roku, w danym roku, na jaki tworzysz mapę życia i biznesu oraz drzewo marzeń. Tworzenie mapy życia i biznesu oraz drzewa marzeń wymaga zaangażowania i czasu. Proponuję robić na pewno przerwy albo podzielić sobie to działanie na dwa trzy dni, tak żeby ze świeżością podejść do tematu, bo najważniejszy jesteś właśnie Ty. Teraz najważniejszy element i też czasochłonny, czyli korona. Co, co ja chcę osiągnąć w tym roku, w tym najbliższym roku i dlaczego czasochłonny? Ponieważ tutaj trzeba koniecznie rozdzielić to na działania. Czyli jeżeli ja w swojej, w swoim pragnieniu, w swoim marzeniu mam zamiar na przykład skalować swój biznes, albo kupić sobie samochód, albo zakupić jakąś nieruchomość, albo podróżować. Jeżeli wybiorę sobie z tego wszystkiego podróże, to muszę się zastanowić, jakich środków potrzebuję na te podróże, gdzie chcę latać, czyli konkretnie określam, dokąd ja chcę podróżować, co to są za kontynenty, co to są za państwa, ile chcę tam przebywać, ile chcę wydać tam pieniędzy, jakie fundusze mi są potrzebne, ile razy ja w roku chcę tam polecieć. Czyli zobaczcie, nie wystarczy napisać będę podróżować, tylko konkretnie gdzie. Czy to są Filipiny, czy to jest Afryka. Jeśli Afryka, to jakie miasto, ile ja chcę tam spędzić czasu, ile potrzebuję środków i teraz jak ja zarobię te pieniądze. Dlaczego właśnie działają te mapy życia i biznesu, drzewo marzeń? Dlatego, że my konkretnie rozbijamy na części każdy element, który chcemy, żeby nam się zrealizował. Czyli musisz sobie po prostu zrobić taką tabelę.
Z każdym Twoim marzeniem rozpisać konkretnie. Jeżeli Ty myślisz o tym, żeby zarabiać czy zarobić w ciągu roku jakąś kwotę, dajmy na to dwa miliony złotych chcesz zarobić, no to dwa miliony złotych musisz podzielić na dwanaście miesięcy, to jest suma X i jak masz, ile powinieneś mieć przychodu, jakie powinieneś mieć koszty, żeby zarobić dwa miliony podzielone na dwanaście miesięcy. I każdego miesiąca jakiś dochód, który mm, Tobie wyjdzie z tego. Ale żeby to zrobić, to dzisiaj musisz sobie zobaczyć, ile Ty dzisiaj masz przychodu, jakie Ty dzisiaj masz dochody i co należałoby zmienić w firmie, żeby powiększyć, żeby wejść na ten wyższy level. Czy Ty potrzebujesz zatrudnić kolejnego pracownika, czy potrzebujesz w jakiś sposób skalować swój biznes, to wszystko należałoby wypisać. Jeżeli Ty na przykład potrzebujesz mieć lepsze relacje ze swoim partnerem, a dzisiaj one nie wyglądają za dobrze, to trzeba się przyjrzeć, jak jest dzisiaj. Czyli zobacz, sięgamy do korzeni, co, co było kiedyś, jak jest teraz i jak ja chcę, żeby było. Gdzie się coś zepsuło, tak? My też możemy sobie zobaczyć do poprzedniego roku, co było w poprzednim roku, bo możemy sobie zobaczyć, co się tam popsuło. A jeżeli chcę, żeby wrócić na przykład, czy mieć jeszcze lepsze życie z moim partnerem, to należałoby sobie wypisać dokładnie, co ty chcesz z tym partnerem robić, albo ze swoją rodziną, czy ze swoimi dziećmi. Jeżeli ja chcę więcej czasu poświęcać swojemu partnerowi, zacznij od jakichś małych kroków. Co będziecie wspólnie robić przez tydzień, potem przez dwa tygodnie, potem przez miesiąc, w kolejnym kwartale, półroczu i roku. I co konkretnie, jakie działania wspólne pozwolą Tobie zrealizować Twoje marzenie. Czy to mają być wspólne, e, wspólne spędzanie czasu, czy Ty potrzebujesz jeszcze na przykład do tego porozmawiać otwarcie ze swoim partnerem, co on lubi, co działa, co nie działa i wprowadzić jakiś plan naprawczy, który zrealizuje i doprowadzi do tego, że Ty będziesz bardziej szczęśliwa i będziecie bardziej spełnieni w swojej relacji. Podsumowując, na tej mapie oczywiście możesz wszystko wypisać albo narysować, albo wykleić, ale dodatkowo na poszczególnych arkuszach wypełniasz wszystko to, co było w zeszłym roku. Następnie rysujesz sobie drzewo, dzieląc na korzenie, czyli wszystkie Twoje zasoby, wartości, relacje i tak dalej, pień to, co jest teraz oraz koronę to, co chcesz osiągnąć. I w taki sposób zbudowałeś właśnie drzewo marzeń, ale oprócz tego na, może to być zeszyt, może, mogą to być kartki, które gdzieś tam sobie zepniesz, kolorowe czy, czy po prostu zwykłe i opiszesz, zrobisz te wszystkie narzędzia, włącznie z kołem życia by Justyna Bielenda i drzewo życia by Justyna Bielenda, które działa od kilkunastu lat i ja Tobie też życzę, żeby Twoje marzenia, Twoje wszystkie pragnienia spełniły się. Wykonaj to zadanie prawidłowo, poświęć czas, nie rób tego na szybko, rozpisz to wszystko, przyjrzyj się, na pewno spotkasz się z dużą refleksją. Jeżeli ten materiał jest dla Ciebie niewystarczający, zapraszam Ciebie do kursu Drzewo Marzeń, który znajdziesz na salon sukces kropka p l i tam krok po kroku wszystkie narzędzia dostępne, jak to należy zrobić oraz trening mentalny, który na pewno wprowadzi wiele zmian, wiele refleksji do tego, co się dzieje, a gdzie chcesz być. W życiu tak naprawdę wszystkim nam zależy na spokoju. Każdy ten spokój ma określony w inny sposób. Wolność to jest podstawa. A pytanie, czy dzisiaj jesteś zadowolony ze swojego życia, ze swoich relacji, myślę, że to wyjdzie na pewno na kole życia i gdzie chcesz być. I realizuj. Pamiętaj, jeżeli nawet zrealizuje Ci się Twoje drzewo marzeń, czy mapa życia i biznesu w trakcie roku, zrób następną, sięgaj po więcej. Jeżeli potrzebujesz odpoczynku, narysuj ten odpoczynek, wyklej ten odpoczynek, napisz, jak masz odpoczywać. To wszystko, co chcesz, jest w zasięgu tak naprawdę Twoich możliwości. Ogranicza nas tylko głowa, przeważnie głowa, ale to wszystko zależy od Ciebie, jak podejdziesz do tematu. Życzę Ci wszystkiego pięknego, wspaniałego, realizacji swoich marzeń, pragnień i do zobaczenia.